Il Milan ha vinto l'ottava edizione della Coppa dei Campioni.
Daniel Maldini w debiucie w barwach Milanu w Serie A od pierwszej minuty trafia do siatki. Ten gol był symbolem szóstej kolejki Serie A. Daniel Maldini to trzecie pokolenie najwspanialszego rodu we włoskiej piłce, dynastii, która kojarzy się z sukcesem, ciągłością, miłością do miasta i jednego klubu – Milanu. Nie ma familii, o której w powojennej historii calcio powiedziano by tak niewiele cierpkich słów. Nie ma rodziny, w której każdy kolejny przedstawiciel byłby bardziej obciążony historią, nazwiskiem, trofeami. W ciągu ostatnich sześćdziesięciu siedmiu lat było tylko pięć sezonów, w których w Milanie nie było przedstawiciela rodu Maldinich. Nie do wiary. Przyjrzyjmy się zatem dwóm pomnikom i jednemu dzieciakowi, który dopiero zaczyna. Warto, potraktujmy to jak krótką lekcję historii. Kiedy Cesare przychodzi na świat piątego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, jego rodzice noszą nazwisko Maldini. To włoska wersja pierwotnego słoweńskiego Malduin. Tak, Maldini mają słowiańskie korzenie. Pięć lat wcześniej na mocy dekretu królewskiego wszyscy, którzy nie posiadali włosko brzmiących nazwisk, musieli pakować się i opuszczać Półwysep Apeniński. Stąd te zmiany. W Trieście, rodzinnym mieście Maldinich, takich jak oni były tysiące. To kraina położona na styku kultur, języków, granic, przechodząca z jednych rąk do drugich, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku włączona do Włoskiej Republiki, ale wciąż oddychająca multikulturowym powietrzem. W historycznej dzielnicy miasta, Servoli, gdzie powstaje najsłynniejszy chleb na zakwasie w Europie, Cesare pierwszy raz kopnął piłkę. Po latach mówił: byłem dzieckiem chleba i calcio. Wychowałem się w Servoli, gdzie chleb jest świętością, a wypiekanie go nabożeństwem. Matka chciała, bym został piekarzem. Musiałem ją zawieść. Jak mogłem zostać kimś innym niż piłkarzem? Został. Z tej historycznej dzielnicy słowiańskiej enklawy trafił na salony. Najpierw do lokalnej Trestiny, do której ściągał go masażysta klubowy doktor Czerne, który zobaczył go przypadkowo w jakimś ulicznym meczu dzieciaków. W Serie A zadebiutował dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. To jedyny sezon, jaki Maldini rozegrał w klubie ze swojego miasta. Był za dobry, by zostać na prowincji, a węgierski trener żydowskiego pochodzenia Bela Guttmann, który prowadził wówczas Milan, przekonał właściciela klubu Andrea Rizzolego, że trzeba kupić młodego. No i kupili.
Guttmann to jeden z najlepszych trenerów w historii piłki, zdobywca Pucharu Mistrzów z Benficą. Żydowskie pochodzenie w czasie Holokaustu sprawiło, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku został schwytany w Budapeszcie, wywieziony do obozu pracy pod miasto, po czym brutalnie torturowany, uciekł tuż przed transportem do Auschwitz, gdzie zginął jego rodak Arpad Weisz, o którym robiłem reportaż na tym kanale. Bez Guttmanna, który miał decydujący wpływ na transfer Cesare Maldiniego, nie byłoby historii dynastii. I to są fakty. Cesare jest obrońcą, takim, który ma styl, klasę, twardość w grze i dobrą etykę pracy. Zakochuje się w Marisie Mazzucchelli, której rodzina uwielbia Inter, jak czytamy w tym artykule w Corriere della Sera ze stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Maldini jest już wówczas uznanym graczem Serie A. Obiecuje dziennikarzom, że weźmie ślub po mundialu w Chile, jeśli pojedzie. No i jedzie, a Włosi nie wychodzą z grupy. Marisa Mazzucchelli to mama Paolo, założą z Cesare szczęśliwą rodzinę. Urodzi trzy córki i trzech synów. To o niej po latach Maldini powie w wywiadzie dla La Stampa. To, że mam tak wspaniałą rodzinę, to zasługa wyłącznie mojej żony. Nie wiem, czy byłem dobrym ojcem. Czasem myślę, że nie. Zdecydowanie nie. Jego kariera w Milanie to seria czterech tytułów mistrzowskich, dojrzewania do roli kapitana i najcenniejszego trofeum, które definiuje jego karierę i historię Milanu. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku Rossoneri jako pierwszy włoski klub zdobywają Puchar Europy, czyli dzisiejszą Ligę Mistrzów. Pokonują w finale Benfikę, a Cesare jest kapitanem Mediolańczyków. Rok wcześniej to portugalska drużyna wygrywa trofeum, a prowadzi ją Bela Guttmann. Po sukcesie idzie do biura prezesa i prosi o podwyżkę. Gdy słyszy, że nie ma o tym mowy, zaczyna się konflikt, którego efekt będzie straszny. Guttmann odchodzi i rzuca klątwę na klub, jedną z najsłynniejszych w historii futbolu. Mówi, w ciągu stu lat Benfica nie zostanie mistrzem Europy. Rok później, gdy Milan ją ogrywa, te słowa brzmią złowieszczo. W Mediolanie Cesare w ciągu trzynastu lat wygrywa wszystko, zostaje legendą klubu, odchodzi w poczuciu niespełnionej obietnicy o ostatniej wysokiej pensji, wybierając Torino, gdzie kusi go trener Rocco. Po ponad czterystu rozegranych meczach w Milanie zamyka rozdział, jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok. Karierę kończy definitywnie dwanaście miesięcy później, bo trener Rocco zamienia Torino na Milan. Proponuje dwóm najbardziej pojętnym piłkarzom, Cesare Maldiniemu i Giovanniemu Trapattoniemu, pracę w roli asystentów. Obaj mówią tak i obaj zostają legendami na ławkach. Już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Maldini prowadzi Milan i w ciągu dwóch lat sięga po Puchar Włoch i Puchar Zdobywców Pucharów. Kiedy żegna się z posadą, bo w ostatniej chwili przegrywa Scudetto, jego miejsce zajmuje Trapattoni. Prezydenci czołowych klubów się o niego nie zabijają, więc bierze to, co pojawia się na horyzoncie. Foggię, Terranę czy Parmę, gdzie trafia tak tak na młodego, zdolnego piłkarza, Carlo Ancelottiego.
Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty to przełom dla Cesare Maldiniego. Na sześć lat zostaje asystentem selekcjonera reprezentacji Włoch Enzo Bearzota. Jest jego prawą ręką, także na mundialu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, kiedy Włosi zostają mistrzem świata, a w półfinale pokonują Polskę. Uczy się tak dużo, że jest gotowy do objęcia funkcji selekcjonera kadry U dwadzieścia jeden. Ma tak doskonałe umiejętności trenersko-wychowawcze, że młodzi piłkarze traktują go jak ojca. Wygrywa z nimi trzy kolejne Mistrzostwa Europy do lat dwudziestu jeden w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Grają u niego Francesco Toldo, Fabio Cannavaro, Christian Panucci, Filippo Inzaghi, Christian Vieri, Alessandro Nesta, Francesco Totti czy Gianluigi Buffon. Kiedy Arrigo Sacchi ponosi klęskę na Euro dziewięćdziesiąt sześć, to Maldini przejmuje seniorską kadrę Włoch, gdzie kapitanem jest jego syn. To czas, w którym przyjeżdża do Polski na mecze eliminacyjne z drużyną Antoniego Piechniczka. To on przekonuje Roberto Baggio do powrotu do kadry. To on prowadzi Włochów przez trudne eliminacje i wymagający mundial. To on mówi basta, gdy Francuzi ogrywają Włochów w serii jedenastek w ćwierćfinale. Jak piszą włoskie gazety, poprzeczka na Stade de France wciąż drży po strzale Di Biagio. Jest traktowany jak Nestor. Kiedy w dwa tysiące pierwszym roku trzeba ratować Milan, przejmuje schedę po Alberto Zaccheronim i w ciągu zaledwie trzech miesięcy przechodzi do historii. Jego drużyna pokonuje Inter w derbach aż sześć do zera. Jego ostatnią pracą trenerską jest kadra Paragwaju. Wprowadza ją na mundial do Korei i Japonii jako najstarszy siedemdziesięcioletni selekcjoner. W jednej ósmej finału odpada z Niemcami i mówi sobie dość. Udziela wtedy wywiadu i przyznaje, kiedy mój syn Paolo zaczynał karierę, był tylko potomkiem słynnego Cesare. Gdy ja przechodzę na emeryturę, jestem przede wszystkim ojcem Paolo. To dowód na to, że uniósł ciężar nazwiska i zmienił historię. Piękne słowa. Czas przejść do Paolo. Przesiąknięty piłką od dziecka, najsprawniejszy spośród szóstki potomków Cesarego, zdyscyplinowany od małego. Paolo o swoich początkach mówił tak. Tak bardzo chciałem dorównać ojcu, że wracając ze szkoły tramwajem, wysiadałem dwa przystanki wcześniej, a później ścigałem się z maszynami. Wierzę, że tam narodziło się moje poczucie konkurencji. Cesare był ojcem wiecznie nieobecnym. Świętością były dla niego wspólne posiłki. Sześcioro dzieci, on i żona. Wtedy słuchał, każdy mógł się wygadać. Gdy dzieciaki dorastały i zakochiwały się po raz pierwszy, mówił: przyprowadźcie te swoje miłości do nas na obiad. Chcę je poznać. Tak chciał rozumieć zmieniający się świat. Do Paolo powiedział: nie będziesz jeździł na skuterze, bo jesteś za dobry na boisku. Chwila nieuwagi i po twojej karierze. Młody Maldini miał to coś. Kiedy pierwszy raz przyszedł z ojcem na testy do Milanu, trener zapytał: drogi Cesare, gdzie mam go ustawić? Nie wiem, to twoja sprawa, odpowiedział stary Maldini, po czym odszedł jak najdalej, by z ostatniego rzędu trybun oglądać syna. Nie wywierał żadnej presji, bo wiedział, że i tak już Paolo dźwiga gigantyczny ciężar. Ciężar nazwiska Maldinich. To był tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok. Paolo miał wówczas dziesięć lat, kibicował Juventusowi, a nad łóżkiem w jego pokoju wisiały plakaty Gianpiero Bonipertiego. Jest taka anegdota, którą opowiedział Fabio Capello. W latach osiemdziesiątych trener Primavery Milanu. Rossoneri grają mecz z Torino. Trener gości pyta: Fabio, dlaczego pozwalasz grać synowi Maldiniego? To jakiś układ? Ten chłopak będzie mistrzem, zobaczysz, odpowiada Capello. Prawie siedem lat po dołączeniu do Milanu, dokładnie dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, jako szesnastolatek Paolo debiutuje w Serie A w meczu z Udinese, bo trener Liedholm musi powołać kogoś w miejsce kontuzjowanego Mauro Tassottiego. Maldini siada na ławce, a później urazu nabawia się Andrea Manzo. Paolo, rozgrzewaj się, wchodzisz, krzyknął Liedholm. Po latach o tej decyzji mówił tak. Obserwowałem go już w juniorach i wiedziałem, że z takim ciałem i genami musi zrobić karierę. Jego wejście na boisko w meczu z Udinese wydawało się mi tak naturalne, że nawet nie pamiętam detali. Miałem rękę do młodych ludzi, to ja postawiłem na osiemnastoletniego Franco Baresiego w Milanie i na osiemnastoletniego Ancelottiego w Romie. Maldini ma wtedy naturalne predyspozycje, by być wielkim mistrzem, ale i pewną nowoczesność. Gra dobrze lewą i prawą nogą, nie robi mu różnicy, na jakiej pozycji występuje. Jest bardzo twardy jak na szesnastolatka, agresywny na boisku i szalenie ambitny. Po debiucie w Serie A w Corriere della Sera ukazuje się artykuł, w którym Cesare Maldini mówi: nie miałem pojęcia, że jest dobry. To żona pierwsza zauważyła jego talent. Później poprosiła siostrę, by ta przyszła z kamerą i nagrała, jak Paolo radzi sobie na szkolnym boisku. Zobaczyłem taśmę i pomyślałem, oho, z tej mąki może być chleb. Wyrósł wspaniały, jak na zakwasie z Servoli. dwadzieścia pięć lat w jednym klubie, dwadzieścia sześć trofeów, w tym pięć Pucharów Europy, stworzenie z Franco Baresim, Mauro Tassottim i Alessandro Costacurtą, jednej z najlepszych linii defensywnych w historii futbolu. Rekord pięćdziesięciu ośmiu meczów bez porażki w Serie A, dziewięćset dwa oficjalne mecze dla Milanu. Po prostu gigant. To u Arrigo Sacchiego, najlepszego trenera w historii Rossonerich, Paolo nauczył się obsesyjnego traktowania zawodu i dbania o własny organizm. O jego relacji z Milanem najlepiej świadczy pewien cytat. Juventus mnie chciał, ale zawsze odmawiałem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zadzwonił Gianluca Vialli i oferował Chelsea. Powiedziałem mu, zostanę, mamy katastrofalny rok, musimy się podnieść. Później odezwał się Arsene Wenger, odmówiłem. Sir Alex Ferguson też mnie chciał, podziękowałem. Florentino Perez skompletował Galacticos, odmówiłem. Te wszystkie oferty zbiegały się z trudnymi latami dla Milanu. Liczono, że ulegnę. Łatwo było wtedy się spakować i wyjechać, ale musiałem wziąć na siebie odpowiedzialność, zostać, wrócić do zdobywania trofeów. Nie mogłem odejść, kiedy było źle. Nie mógłbym później spokojnie spojrzeć w lustro.
Z ojcem po raz pierwszy jako zawodowcy spotykają się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w kadrze U dwadzieścia jeden, kiedy Corriere della Sera tytułuje artykuł Czy mogę jeszcze zwracać się do ciebie, tato? dwanaście lat później próbowali zdobyć Mistrzostwo Świata we Francji. Brak sukcesu w seniorskiej kadrze będzie jedynym niespełnionym marzeniem Paolo. W dwa tysiące szóstym roku Italia bez niego wygrywa mundial. Kiedy w dwa tysiące dziewiątym roku Paolo rozgrywał ostatni mecz na San Siro, dziesiątki tysięcy kibiców żegnały go ze łzami w oczach, choć ultrasi Milanu, którzy mieli z nim pod górkę, zrobili mu dość chłodne pożegnanie. Wywiesili wtedy dwa transparenty. Na jednym napisali: Dziękujemy kapitanie, na boisku byłeś ponadczasowym mistrzem, ale nie miałeś szacunku wobec tych, którzy uczynili cię bogatym. Na drugim transparencie był tekst: Podziękowania za twoją wspaniałą dwudziestopięcioletnią karierę od tych, których kiedyś określiłeś mianem najemników i meneli. Chodziło o burzliwe spotkanie na lotnisku Malpensa po klęsce w Stambule w finale Ligi Mistrzów z Liverpoolem. Ultrasi domagali się ukorzenia piłkarzy przed nimi i próśb o wybaczenie. Poddenerwowany Paolo nazwał ich menelami. Nigdy się z nimi nie spoufalał, bo jak przyznał później w rozmowie z La Gazzetta dello Sport, chciał być oceniany tylko przez to, co robi na boisku i tak przez pół życia walczył z łatką syna Cesare, któremu ułatwiono drogę na szczyt. Paolo Maldini, podobnie jak Michael Jordan, wyznawał zasadę, że o mistrzostwie decydują porażki. Przegrał trzy z pięciu finałów Ligi Mistrzów, w tym ten najboleśniejszy w dwa tysiące piątym roku, ale jak twierdził, bez tej klęski nie byłoby trofeum dwa lata później, kiedy Milan z hasłem Vendetta na ustach ograł Liverpool. Po zakończeniu kariery nie wyobrażał sobie życia w roli trenera. Urodził się w Mediolanie, tam spędził najpiękniejsze chwile, tam ma znajomych i rodzinę, nie zna innego życia. Dlatego nie ruszył się poza Lombardię, nie chciał i nie musiał. Zarobił tak wiele, że mógł sobie pozwolić na luksus czekania. Czekania na ofertę z Milanu. Jego syn Daniel Maldini strzelił w sobotę gola w debiucie w składzie podstawowym Rossonerich. Jakiś czas temu Paolo powiedział o nim: będzie najbardziej obciążony historią rodu Maldinich. Będzie miał najtrudniej. To wielkie szczęście urodzić się w tej rodzinie, ale i przekleństwo, jak chcesz zmierzyć się z jej przeszłością i napisać swoją historię. I kiedy chcesz być piłkarzem światowego formatu.